Lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest złe. Siemanko, z tej strony witam was Proxxiu trzy dwa cztery z wielkim zacieszem. Em, po prostu jestem zadowolony. I tak. Oczywiście w siódmym odcineczku z War Thunder i nie wiem, czy uda mi się w tej chwili go nagrać, ponieważ jeszcze renderuję filmik z pewnej serii. Zaraz może najpierw go, może najpierw wrzucę ten filmik z nowej serii, a może nie. Chociaż jako główną serię to zostawię ten z War Thunder. Sorki. Z kulewiaczków. Mnie ma. Em, główna seria to będzie ta z War Thunder. Więc widzimy się w bitwie. Dobra, witajcie. Już skończyłem renderować, bo spróbowałem zagrać, ale mi nie wyszło za bardzo. Więc witajcie po krótkiej przerwie, tak. Lecimy sobie jak na początek zawsze Spitfire Mark dwa. Tym razem nie, dwa A. Znaczy jakim tym razem? Yy, nie tym razem, bo... Yy, chwila, musiałem sobie poprawić mikrofon. B F sto dziewięć. Łatwy cel, ale nie, nie. W sto dziewięćdziesiąt. Czemu do tamtego? Nie wiem, dobra. Nie wiem, czemu powiedziałem do tamtego Messerschmittu łatwy cel, ale jakoś tak wyszło, no no. Nie miejcie mi tu za złe. Jeszcze kilometr. Ta.
Lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest złe. Wiem, dlaczego nie mogłem strzelać. Bo miałem odrąbane skrzydła, na skrzydłach mam amunicję i działka. Taki bajer. Dobra, bierzemy Beaufightera Mark sześć C. J R dwa. Nie znam kolesia, ale zaatakuję go. Odwieczny wróg. Jeszcze dwa kilometry. No, dawaj. To jest myśliwiec. Dwuśmigłowy. No już pan. No to zawracam. I czekajcie, gdzieś tutaj mamy wroga? Nie. Możesz, kurde. Biofighter, a tu nie mogę. O, ramer jakiś jest. Ja do ramera to nie chcę lecieć. Wygrywamy, jej, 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 jej. Jak siedem jest ramerem. Nie, on jest po drugiej stronie góry, no to trochę nie fajnie. Czemu ja leciałem z klapami? Jak na ustawieniu bojowym. One zwalniają, no. Lol, dobra. Trochę się wkurzyłem. Ale git. Fajne te wloty powietrza. Na silnik. Dobra. Nie będziemy się zajmować wylotami powietrza, tylko musimy tutaj atakować. B F sto dziewięć. Łatwy cel. Jeszcze półtorej kilometra. No wziąłbyś się tak dał zestrzelić. No nie! Zabrali mi. Zachamy. Nic nie ustrzelę. To jak ja mam w takich warunkach zbierać na... Yy, tyfon. Tyfon. Tyfun. Tyfus. Na tyfusa Mark jeden A. No ja nie wiem. No i to niech sobie atakuje. I tak wygrywamy. To znowu z tymi klapami lecę.
Co tu mamy? Tyfon. O tyfusie mowa. A jeszcze sobie schowam klapę. Moja pchełka daje głos. Lecimy. Tutaj gdzieś jest. Nie. Dobra. Coś mnie ostrzeliwuje. Co to ma być? B F sto dziewięć, lol. Jak to narąbywało? Co to ma za działka? Który to tier? Ej, z jakimi ja, z jakimi ja erami walczę? Nie. Z dwadzieścia lat przede mną. No dobra, nie aż dwadzieścia lat. Jestem trochę nabuzowany przed tym Sylwestrem. Może pojadę do brata, zobaczy się.
First Blood.
Jest. Dobra, jeden zjechany. O, Spitfire Mark dwa. Czy ja? Nie, myślę, że mam flary włączone. A sobie włączę. Czerwony, o, fajnie. Olsen. W klapach nie widać. Dobra, jeszcze. Ustawienie bojowe. No i wygramy oczywiście. Jak to my. A mi, no wiedziałem. Jak dziewięć T. Jebo.
Poleciałem razem z rakietką. No ale chociaż jednego zniszczyłem, to jest dobrze już. Nie ma na co narzekać. <gasps> Fuck, możemy przegrać. Mamy tylko sto czterdzieści kart. Przegraliśmy jeszcze! A było tak pięknie. Widzieliście to? Ja. A było tak pięknie. Wygrywaliśmy o dwieście kart. I znowu mi nie pokazano. Dobra. I znowu tak mało doświadczenia na, to, na tajfuna. Tyfona. Dobra. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, lajkujcie, łapkujcie i tak dalej, i tak dalej. I co mam więcej do powiedzenia? Na razie.